Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie i cieszymy się, że tu jesteśmy. Tak, ja się nazywam Agata Komendant-Brodowska, Ania Baczko-Dombi, jesteśmy z Uniwersytetu Warszawskiego i chcemy opowiedzieć o tym, dlaczego czasem warto stłuc szklankę. I zaczniemy od punktu wyjścia. Punktem wyjścia do tej opowieści jest problem społeczny, o którym dużo się mówi. Tutaj nie będzie tego kontekstu wyborczego.
Po tygodniu od wyborów wszyscy wiemy, czym jest polaryzacja społeczna.
Tak. Polaryzacja społeczna zasadniczo polega na tym, że mamy do czynienia najczęściej z dwoma grupami, które dzieli bardzo duży dystans, które są dosyć homogeniczne, każda z nich i co więcej są podobnej wielkości, co w kontekście społecznym prowadzi do bardzo wielu problemów w procesach demokratycznych, na przykład do tego, że następuje taka delegitymizacja wyborów i mamy protesty, kojarzy nam się na przykład ten atak na Kapitol i to był nasz punkt wyjścia. I chcielibyśmy coś z tym zrobić jako edukatorzy, czyli uczyć o polaryzacji, ale tutaj chciałabym zacytować Magdę Kaletę. Edukacja to są emocje, edukacja to jest social. <laughs> Zapisałam sobie, to powinien być cytat. W związku z czym, jak uczyć o polaryzacji? No więc naszym pomysłem było, żeby stworzyć grę edukacyjną o polaryzacji, taką, żeby studenci poczuli te emocje, poczuli ten social, odczuli to, jak polaryzacja przebiega, a jednocześnie, żeby się nie pozabijali, <laughs> tak? Żeby na tych naszych zajęciach w trakcie tej gry, żeby jednak to przeżyli.
Tak, i ta gra po pierwsze ma być bez polityki w miarę możliwości, więc u nas ona bazuje na takiej dość uniwersalnej historii budowy mostu w pewnym mieście i część za, część jest przeciw. Plus ma być bardzo uniwersalna. To znaczy, to ma być gra, którą można rozgrywać w szkołach, mogą rozgrywać osoby z NGO-sów, można rozgrywać na uczelniach i my nie jesteśmy w tym potrzebne. Tak? Czy można samemu to robić.
Tak.
I będziemy głównie mówiły o procesie tworzenia tej gry. Dzisiejsza opowieść. I grę tworzyliśmy w takim większym zespole w duchu design thinking, bo najpierw był pomysł, potem było prototypowanie, pilotaż, zbieranie wniosków i następna iteracja, i następna iteracja. I o tym będziemy dzisiaj opowiadały.
Pierwsza wersja gry to była gra, która miała angielską nazwę Water Game of Opinions. I to właśnie była gra, do której używaliśmy szklanek. Otóż
Wymyślił ją, pierwszy pomysł na grę wymyślił Wander Jager, nasz współpracownik projektowy z Uniwersytetu w Groningen. I tutaj zresztą on tę grę tu ilustruje na naszym spotkaniu projektowym.
tak, i jak to działa?
Dobra.
Mamy szklanki, tobie brakuje co najmniej jednej ręki.
O. Tak, to może ja będę mówić, a ty weź szklanki. Co ty na to?
Dobrze.
Tak. Jeśli chodzi o mechanikę gry, na czym polegała? Poziom wody w szklance, każdy student dostaje szklankę. Proszę to sobie wyobrazić, każdy student dostaje szklankę, w której jest woda. Poziom wody w szklance oznacza poziom opinii. Bardzo dużo wody w szklance oznacza, że jestem bardzo skrajnie za mostem. Tak chcę, żeby ten most został zbudowany. Bardzo mało wody w szklance albo prawie zero oznacza, że absolutnie jestem przeciwna budowie mostu. Wszystkie pośrednie poziomy, no to są różne pośrednie poziomy opinii na temat tego mostu. Uczestnicy gry wchodzą ze sobą w interakcję, podchodzą do siebie, biorą te szklanki z wodą. Ja nie będę brać szklanki z wodą, bo już brakuje mi ręki. I porównują poziom wody. Jeśli ten poziom wody jest bardzo różny, to rozlewają tę wodę, przelewają łyżką z jednej szklanki do drugiej, żeby był jeszcze bardziej różny. Co odpowiada temu, że jak ludzie z bardzo skrajnie różnymi opiniami się spotkają, to jeszcze często się uskrajniają w swoich opiniach. Jak jest podobny, to poziom wody się zbliża. Efekt procesu jest taki, że studenci po rozegraniu kilku rund takich interakcji wchodzą jakby w zależności od tego, jak ustawimy reguły procesu, albo prowadzi to do skrajnej polaryzacji, czyli mamy pół grupy z pełnymi szklankami, pół grupy z pustymi szklankami, albo też nie prowadzi do procesu polaryzacji. Dzięki temu studenci lepiej rozumieją, uczestnicy gry lepiej rozumieją proces polaryzacji, w jaki sposób on zachodzi, o co tam chodzi. I to jest też pretekst do tego, żeby podyskutować o tym, jak można wchodzić w lepsze dialogi.
No i testowaliśmy tę grę. Najpierw ją rozegraliśmy w zespole projektowym, byliśmy zachwyceni. Bardzo nam się podobało, świetnie szło. Potem testowaliśmy to z grupami, ze studentami z Polski i z Holandii. No i generalnie pierwsze efekty były optymistyczne. Gra była ciekawa. Oni chętnie w nią grali. Udało się uniknąć polityki, co wydawało nam się szalonym sukcesem. Wzbudzała emocje, co jak wiemy lubimy. I co więcej, mieściła się na jednych zajęciach, to też dobrze. Ale kłopot jest taki, że Szklanki nie są najporęczniejszym narzędziem. To jest pierwszy kłopot, kłopot techniczny. Bo po pierwsze, szklanki się tłuką. Po drugie, woda się rozlewa. Ale to da się opanować zapewne, chociaż jak wyobrażamy sobie tą grę w wydaniu szkolnym, 30 uczniów, uczennic, dzbany z wodą, przelewanie tej wody. Każdy stan początkowy trzeba było tak jakby rozlać od początku. To przede wszystkim dużo waży. To znaczy trzeba mieć karton szklanek. A to miało być takie narzędzie, które właśnie tak sobie myśleliśmy. No, szklanki są wszędzie, w każdej szkole są szklanki, na każdej uczelni są szklanki. Ludzie masowo używają szklanek. No więc tak, to jest ciężkie. To jest pierwszy kłopot. Po drugie, i to jest większy problem, bo merytoryczny, szklanki są różne. Nie stukaj szklankami. Szklanki są różne i taka sama ilość wody w tej i w tej szklance będzie oznaczała inny poziom opinii. To znaczy, jak przelejemy tutaj łyżkę wody albo przelejemy tutaj łyżkę wody, to nie wyjdzie na to samo.
I to strasznie psuje mechanikę gry.
Tak. A jeszcze jeden kłopot, i tego się zupełnie nie spodziewaliśmy, bo to trochę się mogliśmy domyślać. Tak sobie myśleliśmy, no może ujednolicimy te szklanki, tak zarządzimy, żeby były takie same, kupimy wszystkim szklanki. Ale okazuje się, że osoby, które w to grały, bardzo szybko wchodzą w coś takiego, że więcej wody to lepiej. To nie, to miało być tylko, że jest opinia bardziej za albo bardziej przeciw. A oni nam wchodzili w taką tak naprawdę grę o zasoby ekonomiczne.
Woda to jest dobro. Jak się ma więcej wody, to jest się bogatszym. Więc od razu wchodził problem taki, że zamiast gry o polaryzacji mieliśmy grę może angażującą, może fajną, ale nie o polaryzacji, tylko o nierównościach ekonomicznych. Pojawiło się strategizowanie, z kim się spotkać, z kim się nie spotkać. Nie chcę się spotkać z kimś, kto mi zabierze wodę. Robiły się frakcje. My jesteśmy bogaci, mamy dużo wody, wy jesteście biedni, macie mało wody. Z tobą to ja się nie chcę wymieniać. Naprawdę pojawiła się zupełnie inna dynamika, ponieważ znaczenie tego materiału nadało znaczenie grze.
Tak, i my ich wprowadzaliśmy w temat polaryzacji na początku, bo to też testowaliśmy. Może oni byli niewprowadzeni, może po prostu nie rozumieją naszego genialnego zamysłu, ale to nie to. No więc cóż, no coś trzeba było z tym zrobić. Nie było to proste i ta opowieść tak naprawdę jest o łamaniu serc nam samym, przez nas samych. Bo widać było, że coś nie gra, tak?
Znowu mamy.
No to kombinujemy, no co z tej gry wyrzucić, co zostawić. Może zamienimy wodę na ryż albo na kaszę. Bo może to jest kwestia wody, no bo to się nie rozlewa, no to chociaż tyle. Ciężkie szklanki, no to może plastikowe, takie wielorazowe, prawie ekologiczne, może właśnie rozdystrybuujemy je po tych instytucjach, będziemy wypożyczać. Jakby cały czas kombinowaliśmy z tym samym pomysłem. Byliśmy tak przywiązani do tych szklanek strasznie, że ciężko nam to było porzucić. No bo my się zakochujemy w pomysłach.
Myślę, że to nie jest tylko nasza zespołowa cecha. Dydaktycy zakochują się w swoich pomysłach, dzięki temu mają entuzjazm. No więc jak ktoś widzimy, że coś nie gra, to jest nam zwyczajnie przykro. No plus poczyniliśmy pewne inwestycje. Raz, że kupiliśmy już nawet na naszym wydziale kupiliśmy 2 kartony szklanek, ale nie mówmy o tym nikomu. A po drugie zainwestowaliśmy strasznie dużo czasu. I też na te testy i na tą całą pracę. I ostatnia rzecz, nie wiem jak to ładnie ująć, ale zespołowe podejmowanie decyzji nie jest prostą sprawą. Bywa sprawą bolesną, obierającą rozmaitą dynamikę. Zwłaszcza jak mamy zespół taki z 4 krajów, po kilka osób z każdego, bywa to pewnym wyzwaniem.
Dobra, i teraz wchodzi Ania, cała na biało. Kiedy rozmawiałyśmy o tych różnych dylematach, pojawiła się taka, tutaj potrzebuję gestów, to tak będę próbować gestykulować mimo mikrofonu. Pojawiło się takie, no ale jak jest więcej i mniej, to zawsze wejdziemy w ten klimat tego dobra, tak? Że jak jest więcej, to lepiej, jak jest mniej, to jest gorzej, jak sobie z tym poradzić? I Ania wtedy zrobiła taki gest, mówi, a jakby to było tak, tak wiesz, zrobiłybyśmy taki suwak, taki suwak. A ja mówię, no dobra, ale jak zrobić suwak? No weź, no nie zrobisz suwaka z wody, no po prostu no nie da się. No i rozmawialiśmy.
Tak, mówiłaś coś o szklankach odwróconych, że się woda wylewa, pamiętam to.
Tak, tak, to było...
Strasznie się złościłaś na mnie.
Tak, a Ania wtedy powiedziała, a gdybyśmy zrobiły suwak z, uwaga, z papieru. Suwak z papieru ze spinaczem. I wtedy będziemy mieć ten efekt tego poziomego zmieniania opinii. I tak też Ania wymyśliła nowy, doskonały pomysł na to, jak zmienić tę grę w taki sposób, żeby ona faktycznie była grą o polaryzacji. Ponieważ widzę, ile mamy czasu, musimy trochę przyspieszyć. Mechanika gry jest dokładnie taka sama. Natomiast materialny rekwizyt tej gry jest zupełnie inny, co bardzo dużo zmieniło.
Tak jest.
I tutaj
Zobaczcie, zamiast ciężkiej szklanki mamy taką karteluszkę. Mamy opinię poziomo. Przy pomocy spinacza, to mi właśnie brakuje tej trzeciej i czwartej ręki, oznaczamy <laughs> poziom opinii. Tak? 0 to jest mało, 10 to jest dużo. Znaczy jesteśmy bardzo za, właśnie nie dużo, nie mało, zupełnie nie. I karton szklanek można zamienić na taki stosik papieru do wydrukowania wszędzie, zawsze, bez problemu.
w taki... Tak. Tak. I znowu przetestowaliśmy tę grę i co z tego wyszło?
Otóż nadal realizujemy wszystkie pierwotne założenia, gra jest bez polityki i ta cała lista, którą mówiłam wcześniej. A okazuje się, że łatwiej jest osobom grającym zrozumieć reguły. Gra jest jeszcze bardziej uniwersalna, bo tak jak mówiłam, wydrukować karteluszki, zgiąć je, to nie jest duży kłopot. Spinacze są naprawdę w każdej szkole i w każdej innej instytucji. Nadal.
Tutaj mamy takie ładne żółte ze względu na ideatorium, ale wystarczą zupełnie zwykłe spinacze.
Tak, takie wielkie mamy. One powinny być małe.
Więc mamy bardzo niską barierę wejścia, łatwość realizacji, mamy mniej kłopotów technicznych, nigdzie nam się ta woda nieszczęsna nie rozlewa. No ale też, i tego się nie spodziewaliśmy, okazuje się, że to budzi więcej radości i emocji. Myśleliśmy, że woda będzie fajniejsza, a nieprawda. Znaczy tutaj studenci nam się naprawdę wkręcają w tą grę. Prawdopodobnie dlatego, że te bariery techniczne polegające na tym przelewaniu, rozumieniu, gdzie łyżką do kogo przelać co, przestają mieć znaczenie. I lepiej nam się przekłada mechanizm polaryzacji na grę w tym wydaniu oraz dynamikę procesu da się o wiele łatwiej mierzyć, bo te szklanki nie były wyskalowane, no bo to miało być uniwersalne, nie miały takiej miareczki. A tutaj to wszystko można rozpisać na bieżąco na tablicy, wyraźnie widać od razu, co się dzieje.
Tak, i można od razu zobaczyć, że na przykład zaczynaliśmy od zupełnie równomiernego rozkładu opinii, a po dwóch rundach mamy jedną grupę mościarzy, a drugą grupę, sami się zresztą w jednej grupie tak nazwali, żabiarzy, którzy chcą chronić żaby i są bardzo przeciwni budowie mostu. Więc to był taki niespodziewany efekt tej zmiany. No i jakie mamy wnioski i z czym chciałybyśmy Państwa zostawić? Przede wszystkim pierwszy wniosek, jeżeli mamy różne rozwiązania dydaktyczne, które wymyślamy, testować, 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 to i wydaje mi się, że to w ogóle wybrzmiewa w bardzo wielu opowieściach. Mam takie poczucie, że wszyscy czujemy to, że ważne jest dla nas, żeby wdrażać nasze pomysły i sprawdzać, jak działają i nie bać się je zmienić. Po prostu dać sobie czas na to, żeby zmienić nasz pomysł, dostroić, wysłuchać negatywnego feedbacku, wysłuchać tego, że coś nam nie działa.
I jeszcze mam 16 sekund, dodam do tego testowania. To było dla nas jakoś trudne, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby wprowadzać różne rzeczy w życie. Ale samo wprowadzenie w życie nie oznacza, że my coś poprawimy. To znaczy trzeba się tak zatrzymać. Tak zatrzymać się i popatrzeć na to, z czym mamy do czynienia. I chyba to zatrzymanie się jest takie danie sobie przestrzeni na zmianę, czasem nawet bardzo dużą, a w praktyce wcale niewielką, bo koniec końców wszystko, co zrobiliśmy wcześniej, się nam przydało. Jedyne, co nam się zmieniło, to szklanki na papierki.
Tak, i dając sobie tę przestrzeń na testowanie, możemy dotrzeć do takich punktów w jakimś naszym rozwiązaniu, o których nawet wcześniej nie pomyśleliśmy. I myślę, że to jest piękne i do tego zachęcamy. Przerwa na reklamę, wszystko to w ramach projektu Erasmusowego się dzieje. A jeszcze na koniec zostawimy taki slajd, jeżeli by Państwo chcieli zagrać ze studentami swoimi w grę o polaryzacji i przetestować to, zobaczyć, jak to jest. Bardzo zachęcamy do zapisania się. Wszystko jest w procesie, więc jeszcze nie mamy tych gotowych materiałów dla nauczycieli, ale jak tylko będą, to je prześlemy. Dziękujemy bardzo.